Siemano widzowie, dzisiaj jestem z Kocham Ryby 17.
Siema.
Tutaj ma wędeczkę moją, ma spławik, tutaj ma też krzesełko. Tutaj mam też wiadereczko, na którym będę siedzieć. Tutaj są robaki moje, gnojaki. Tutaj też ma wędeczkę na spławiczek. Będziemy łowić z dna. No i co? Zobaczymy, czy dzisiaj coś wpadnie. Dobra, tutaj już wchodzimy do jeziora. Fala lekka jest. Jak zanęcałem wcześniej z kuzynem, to nic nie było. Ale może dzisiaj coś wpadnie, jak mówiłem wcześniej. Widzowie, kuzyn zarzucił. Tutaj już ma wyżarte robaka, miał branie. Zaciął, niestety nic nie było. Czyli coś się tu dzieje. O, ty mocno ryby się w ogóle spłoszają. No to ja rozkładam zestaw też i też zarzucę. No i może dzisiaj coś wpadnie. Widzowie, ja nie wiem, co się dzieje. Dosłownie kuzyn zarzucił i od razu branie. Oczywiście, a w ogóle taka płotka wpadła. Oczywiście wypuszczamy ją do wody od razu. I poleciała. Ja nie wiem, co się dzieje. Tutaj jest druga wędka. Ja dopiero co ją rozkładam. Tutaj druga płotka. Możecie nie uwierzyć, ale ja przed chwilą wypuściłem tą jedną. Niech wraca do wody, ale ja nie wiem, co się dzieje. Teraz tak biorą, jestem tak zdziwiony. Jest dosłownie listopad, a tak biorą. Nie wiem, jakiś cud się stał. Kuzyna wpadły dwie, wreszcie u mnie wpadła. No i ta niech też leci do wody. Widzowie, tyle biorą, możecie nie uwierzyć. Tu mamy już dwie płotki. Kuzyn tutaj odhacza kolejną. O! Ja nie wiem, co się dzieje tutaj na jeziorze. W ogóle nic nie ma tafli wody. I tak biorą jak głupie, nie wiem. Ale co, łowimy dalej i zobaczymy, ile będzie na koniec. Wpadł nowy gatunek u mnie, taki okonek mały. I zobaczcie, ile mamy ryb. One tak biorą jak głupie, nie wiem. Ale łowimy dalej i prawdopodobnie pójdziemy z nimi na żywca. Dobra, widzowie, kończę tutaj łowić z kuzynem. Kuzyn już zwija wędkę, prawie ma zwiniętą. Ja mam już zwiniętą. Tutaj to są rybki. Ogólnie bardzo dobrze dzisiaj brały. Jeszcze dzisiaj jednak zanęcimy, znaczy weźmiemy te ryby do zanęcenia stawu dziadka. No i co? Cześć!